Czasem bywa tak, że jakiś przepis jest niezgodny z konstytucją, a władze nic sobie z tego nie robią. Bywa tak też w przypadku podatków. Właśnie temu zagadnieniu przyjrzymy się w szóstym już odcinku serii Globalnie o lokalnych. Zagadnienie to nie jest czysto teoretycznym rozważaniem, a ma bardzo mocne znaczenie praktyczne, w tym przypadku głównie dla przedsiębiorców i to właśnie do nich będzie przede wszystkim skierowany dzisiejszy odcinek. Zanim dokładnie opiszemy problem, to musimy spojrzeć sobie w samo brzmienie przepisu, a konkretnie artykułu czwartego ustawy o podatkach i opłatach lokalnych, który zawiera między innymi słowniczek, bo ta ustawa, tak jak każda inna, zawiera w sobie słownik, który każe określone pojęcia, które się w niej znajdują, w taki, a nie inny sposób rozumieć. I tak jest w tym przypadku. Zgodnie z przywołanym przepisem, konkretnie artykuł czwarty, ustęp pierwszy, punkt trzeci, bo tych definicji jest oczywiście więcej, a nie tylko jedna. W punkcie trzecim mamy definicję, która mówi, że za grunty, budynki i budowle związane z prowadzeniem działalności gospodarczej uważa się grunty, budynki i budowle będące w posiadaniu przedsiębiorcy lub innego podmiotu prowadzącego działalność gospodarczą z zastrzeżeniem ustępu dwa a. Musimy więc spojrzeć, co to za zastrzeżenie i ten ustęp dwa a wyłącza pewne kategorie nieruchomości z tych, które można uznać za związane z prowadzeniem działalności gospodarczej. Są tam trzy punkty, je też zacytujemy dosłownie. W punkcie pierwszym budynki mieszkalne oraz grunty związane z tymi budynkami. W punkcie drugim grunty, o których mowa w artykule pięć ustęp jeden punkt jeden litera B i D. Oraz w punkcie trzecim budynki, budowle lub ich części, w odniesieniu do których została wydana decyzja ostateczna organu nadzoru budowlanego, o której mowa w artykule sześćdziesiąt siedem ustęp jeden ustawy Prawo budowlane lub decyzja ostateczna organu nadzoru górniczego, na podstawie której trwale wyłączono budynek, budowlę lub ich części z użytkowania. Jak widzicie, w tym miejscu mamy tu do czynienia z takim wielopiętrowym odwołaniem, gdzie ta definicja przekierowuje nas do tego ustępu dwa a, potem ten ustęp dwa a przekierowuje nas jeszcze do innych ustaw. No nie będziemy tego wszystkiego cytować, bo nie o to chodzi w tym odcinku, ale wystarczy powiedzieć, że ten artykuł piąty i te litery B i D, o których była mowa tutaj w punkcie drugim, Obejmują generalnie mówiąc grunty pod wodami powierzchniowymi oraz tereny objęte obszarem rewitalizacji. Co wynika więc z tego przepisu? Jeżeli jesteś przedsiębiorcą, posiadasz nieruchomości i nie są one żadnymi nieruchomościami wymienionymi w tych wyłączeniach, o których przed chwilą powiedzieliśmy, to organy podatkowe, tak dla przypomnienia w podatkach lokalnych będzie to wójt, burmistrz lub prezydent miasta, powinny traktować Twoją nieruchomość jak związaną z prowadzeniem działalności gospodarczej. A gdzie jest różnica między nieruchomością związaną z prowadzeniem działalności gospodarczej oraz tą, która w tej definicji się nie mieści? No głównie tą różnicę będą odczuwać nasze portfele, bo to jest różnica w maksymalnej stawce podatku, jaką można zastosować za metr kwadratowy takiej nieruchomości. I przykładowo, jeżeli budynek jest budynkiem mieszkalnym, wtedy maksymalna stawka za metr kwadratowy wynosi złoty dziewiętnaście za rok. Natomiast jeżeli już budynek ten będzie związany z prowadzeniem działalności gospodarczej, to ta maksymalna stawka rośnie nam do trzydziestu czterech złotych. Oczywiście mowa o stawkach w dwa tysiące dwudziestym piątym roku, bo one corocznie ulegają zmianie, natomiast jest to różnica prawie trzydziestokrotna, więc warto się już po takie pieniądze schylić, biorąc pod uwagę, że żaden lokal nie ma metra, dwóch, a raczej trudno znaleźć lokale, które są lokalami mieszkalnymi, mają mniej niż trzydzieści metrów, no to policzmy sobie, jaka byłaby na tych trzydziestu metrach różnica w rocznej stawce takiego, yy, takiego podatku. No ale chroniąc przed tym automatyzmem, cały na biało, i mówię to bez żadnego szyderstwa czy żartu, wkroczył Trybunał Konstytucyjny. Wyrokiem sprzed ośmiu już lat prawie, bo z grudnia dwa tysiące siedemnastego roku, stwierdził on, że taka interpretacja tego przepisu, która nakazuje niemal automatycznie traktować każdą nieruchomość, która jest w posiadaniu przedsiębiorcy, jako związaną z prowadzeniem działalności gospodarczej niezależnie od jej faktycznego wykorzystania, jest niezgodne z konstytucją, a konkretniej jako wzorce kontroli Trybunał wskazał artykuł drugi, który stanowi, że Rzeczpospolita Polska jest demokratycznym państwem prawnym urzeczywistniającym zasady sprawiedliwości społecznej. No powiem szczerze, to pustosłowie tego przepisu powoduje, że jest to mój, w cudzysłowie mówiąc, ulubiony przepis naszej konstytucji, ale ten artykuł drugi został naruszony w związku z artykułem trzydziestym drugim, który mówi o tym, że każdy musi być równy wobec prawa i nikt nie może być dyskryminowany, i z artykułem sześćdziesiątym czwartym, który z kolei zawiera ochronę prawa własności.
Bardzo ważny wyrok i co prawda zapadł osiem lat temu, przepis do dzisiaj jest niezmieniony. Do tego jeszcze dojdziemy pod koniec tego odcinka, jakie to są konsekwencje tego braku zmiany przepisów. Przyjrzyjmy się w skrócie oczywiście, dlaczego Trybunał uznał, że tak skonstruowany przepis jest niezgodny z konstytucją. Dlaczego miałby naruszać zasadę równości? Ano dlatego, że Trybunał postawił hipotetyczną sytuację. Mamy dwa podmioty posiadające dokładnie taką samą nieruchomość, które nie różnią się niczym. Nieruchomości są takie same, tak samo te podmioty mogłyby tą nieruchomość wykorzystywać. Nikt na niej nie prowadzi działalności gospodarczej, więc nie ma żadnych korzyści większych niż ten jego, powiedzmy sobie, sąsiad z posiadania takiej samej nieruchomości. No i nagle płacą zupełnie inne podatki, tylko dlatego, że jeden pracuje gdzieś na umowie o pracę, drugi prowadzi własną działalność. Trybunał uznał, że to nie jest cecha, która tak bardzo różnicuje sytuację tych dwóch osób, żeby można było uznać, że posiadając taką samą nieruchomość muszą płacić oni inne podatki, bo zasada równego traktowania może podlegać pewnym ograniczeniom, ale tylko wtedy, kiedy osoby są traktowane w inny sposób ze względu na jakąś cechę, którą jedna z nich posiada, albo cechę, która różnicuje te podmioty, czyli jeżeli jest jakaś istotna różnica między dwoma osobami, to ta różnica może, ale nie musi uzasadniać odrębne ich traktowanie. Natomiast jeżeli są dwie osoby, które mają takie same nieruchomości, ale inny sposób zarobkowania, utrzymywania się, zupełnie niezwiązany właśnie z tymi nieruchomościami, no to według Trybunału, z czym ja się w pełni zgadzam, nie może to być cecha, która powoduje, że te osoby płacą inne podatki, znacząco inne podatki i w ten sposób dochodzi wręcz do dyskryminacji tego przedsiębiorcy. No ale Trybunał sobie, ustawodawca zupełnie się tym do dzisiaj nie przejął przez te osiem lat, nie zmienił tych przepisów. No i teraz bywa, że te właśnie organy podatkowe, czyli wójt, burmistrz, prezydent, mając do wyboru zastosowanie przepisów ustawy w takim brzmieniu, w jakim ona jest, albo dokonania reinterpretacji tych przepisów i wydawania decyzji niezgodnych z ustawą, ale zgodnych z wyrokiem Trybunału Konstytucyjnego, decydują się działać zgodnie z tym, co mówi ustawa, szczególnie, że no, nie oszukując nikogo, ten przepis jest dla gminy, która chce pozyskać środki na swoją działalność, po prostu korzystniejszy niż ten, który możliwość pozyskania tych środków ogranicza.
I co robić w takiej sytuacji? Moim zdaniem w takiej sytuacji każdy przedsiębiorca powinien się po prostu bronić. Ja to uzasadnienie w takim bardzo dużym skrócie przedstawiłem. Zachęcam natomiast do zapoznania się z nim w całości. Łatwo je znaleźć w internecie. Wyrok Trybunału Konstytucyjnego, sygnatura S K trzynaście na piętnaście. Tam możecie szerzej na ten temat poczytać. Mamy więc dalej sytuację, kiedy przepis niezgodny z konstytucją funkcjonuje. Za funkcjonowanie przepisu niezgodnego z konstytucją po głowie dostają przedsiębiorcy, a jakżeby inaczej. I w przyszłym odcinku powiemy sobie, jak bronić się w sytuacji, kiedy dotknie nas właśnie takie działanie organów, bo uważam, że bronić się należy zawsze w takich momentach. I powiemy sobie, poświęcimy kolejny odcinek temu, jakie dowody zabezpieczać, żeby móc wygrać sprawę, jak nie na gruncie jeszcze postępowania podatkowego, to już w odwołaniu do sądów administracyjnych, bo te sprawy są możliwe do wygrania, a nawet powiedziałbym, że prawdopodobieństwo wygrania takiej sprawy jest bardzo, bardzo duże. Trzeba się tylko do tego dobrze przygotować, więc już za dwa tygodnie powiemy sobie o postępowaniu dowodowym w takiej właśnie sytuacji. Do zobaczenia.